To jest taki film, który w gruncie rzeczy nie wiadomo kiedy się dzieje, prawda? Bo parę rzeczy wskazuje na to, że dzisiaj, prawda? Parę inne rzeczy wskazują na to, że w niedalekiej przyszłości, bo tam jest prezydent Stanów Zjednoczonych Shirley McAdams, tak?
Jest kobietą, tak, tak, tak.
No parę rzeczy wskazuje, że przedtem, no kiedyś tam. W każdym razie myśmy nakręcili z Andrzejem Sewerynem takie ujęcie jedno, pięciosekundowe e, na otwarciu lotniska, jak oni ciągną na sznurku samolot. No i to był dla nas żart, ale potem po śmierci prezydenta Adamowicza to się skończył ten żart, już nie był żart, prawda, tylko, tylko trzeba było to, to wyciąć. No. Znaczy nie, nawet nie wyciąć, bośmy w ogóle tego nie wstawiali do filmu. No. E, tylko się tego pozbyć. No, ale nie wszyscy chcieli się tego pozbywać, abyśmy się nie mogli zgodzić na to, żeby, żeby to dać. No. Ja chciałem zrobić serial, to znaczy myśmy już nakręcili ten serial, ale wyszliśmy od serialu, no i po to, żeby, żeby zwiększyć budżet tego serialu, bo mamy ambicje zrobić taki, taki, który nie będzie ustępował ani inscenizacją, ani, ani spektakularnymi efektami tym dobrym serialom, którym się przyglądamy, no nie, nie takim naszym ubogim. No ale na to, żeby to osiągnąć, to budżet musi być dużo większy, a po to, żeby był większy budżet, to lepiej jest zrobić i serial, i film za jednym zamachem, prawda? No i tak zrobiliśmy. I przez to może ten film jest trochę długi, no bo, bo, bo jednak kompozycja scenariusza, no nie dało się tego tak, nie wiem, wcisnąć w taki, nie wiem, dwugodzinny format, czy nawet krótszy niż dwugodzinny. Więc ja już go skracałem maksymalnie jak mogłem, no ale pewne rzeczy, no one kreują atmosferę, to są jakieś psychologiczne sceny, które może nie napędzają akcji, ale mówią coś o, o bohaterach. Także no, on jest taki, jaki jest. No ale teraz filmy są dłuższe, ludzie, młodzież zwłaszcza, lubi oglądać na przykład seriale po trzy odcinki naraz, więc wytrzymuje to.
Albo całą serię od razu, jak się da.
Albo całą serię od razu. No. Udało nam się nakręcić w miarę za niewielkie pieniądze, jeśli chodzi o, o, te, o porównanie z, z efektami filmowymi tego, tego materiału, który mamy. Stosunkowo za niewielkie. No, nie, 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 nie wyszliśmy poza nawet powiedzmy no, nie największy koszt polskich seriali, a, a mamy efekt moim zdaniem dzięki Jarkowi, to no, no, trochę pracyśmy w to włożyli.
Chciałem powiedzieć, że jak jest dobry tekst, świetne role, to, to jakby ta praca operatora jest dużo łatwiejsza, bo Jeżeli jest scena, którą chcemy opowiedzieć i nie bardzo wiemy, o czym jest scena, jest miałka, to tak naprawdę nie wiadomo, gdzie postawić kamerę. Y, jakby przy tym scenariuszu i przy pracy z Jackiem i pracy z takimi fantastycznymi aktorami, ja nie miałem w ogóle żadnego problemu, gdzie postawić kamerę. Y, środki, jakie mieliśmy na sceny akcyjne, myślę, że na to, co byliśmy w stanie zrobić w tym czasie i za te pieniądze, y, to zrobiliśmy to bardzo, bardzo przyzwoicie, dobrze i, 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 i no ten film jest nie tylko akcyjny, tak? Bez aktorów tego filmu nie, nie było. No cieszę się, że film się jednak się udało pokazać w Gdyni. Bo jednak no, po to robimy filmy, żeby, żeby je skonfrontować z widzami, a tak byłoby nam smutno i trochę no, szkoda naszej wielkiej pracy i, i staranności.
No tak.
Więc myślę, że dobrze się stało. Jacku, dziękuję ci, że powalczyłeś o to.
No to też stało się dzięki wsparciu środowiska, wszystkich tu gości festiwalowych, widowni, dziennikarzy. Żeby tego nie było, tego szumu, który się tam nagle zerwał, to być może by się nie udało tego przeprowadzić.
Mogę powiedzieć, że dla, dla mnie to było takie coś na pewno nowego, czego wcześniej robiłem. Stwierdziłem, że, że pójdę w jakieś takie postaciowanie i sobie stworzę postać, której, która jest kompletnie jakby różna ode mnie. I nawet wzorowałem się, nie będę mówić na kim. Znaczy nie, nie, bo nikt go nie, nikt go, <laughs> nikt go nie zna tej osoby, ale, ale ona to jest z mojego tak bliskiego otoczenia, e, inspirowałem się mocno.
Nie no powiedz, to jest właśnie konferencja temu służy, powiedz. Aha, to prywatnie w sensie, okej.
E, jakby, a wrzucenie ją w, w ramy po prostu gangstera, psychopaty trochę, e, nabrało jakiegoś nowej chyba jakości, jak, jak oglądam. To jest trochę przerażające, trochę śmieszne, trochę, nie wiem, że on się jąka, jakoś dziwnie mówi, ma inny głos i więc jakby dla mnie to było takie doświadczenie, bo chciałem, jak dostałem scenariusz, to, to ta rola nie była wyrazista. Znaczy, był... <laughs> I stwierdziłem, że fajnie by było coś zrobić takiego, coś z niczego, tak? No i, i przyszedłem z pewnym pomysłem do, do, do Jacka i zaproponowałem. No to powiedział, żebym mu pokazał, pokazałem, uśmiechnął się później. Andrzej Seweryn też się śmiał na zdjęciach, więc <laughs> stwierdziłem, że chyba to jest to, jest to, coś w tą stronę idziemy.
Że jest dobry kierunek, tak?
Postać Wandy, wydawało mi się, że po przeczytaniu scenariusza, że jest właściwie wszystko jasne. Oczywiście ja tam jakieś miałam swoje sugestie, które no, nie przeszły do końca tak jak w Piotrka przypadku, ale dlatego, że to po prostu zmieniałoby zupełnie klimat. Chociaż gdzieś tam wypośrodkowaliśmy w końcowej wersji. Ja ubolewam oczywiście, że tej, że tej sceny nie ma w filmie. Na razie póki co. Jeszcze walczymy, bo to jakby kończy postać moją i Krzyśka Stroińskiego.
No
te, ich, te nasze zależności.
Dla mnie, może jako taki zresztą akurat film kończy się spojrzeniem na tą małą dziewczynkę, jak rozumiem, generalnie ostatnie słowo miało być słowem jednak optymistycznym, tym spojrzeniem na tych, którzy są przed nami, czy też właściwie na których już teraz wpływamy, no ale na kolejne pokolenia.
No tak, dokładnie tak. Tak jest, tak, dokładnie to, co pani mówi, tak miało być, no, żeby jednak no, jakiś cień nadziei dać. No.